No dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Długi Banan Gaming. E, dzisiaj gramy znowu w grę, no niestety e, nie mam dzisiaj za dużo czasu, więc e, pierwsza runda, nie miałem czasu, czasu, czasu jakąkolwiek rozgrzewkę tutaj zrobić, więc gram, no po prostu gram tak. Pierwsza runda dzisiaj, może damy radę. Chciałem tak tam tego spieg, szpiega uleczyć chwilę, bo ten soldier trochę umiera, dobra. E, o, dobra, udało się. Uuu, ale skilla, nie wytrzymię nawet jakiego mam skilla dużego. O tak, traderzy na, kurczę, serwerach e, casualowych to jest, to jest najlepszy rodzaj traderów. Tak. <laughs> Jej, w ogóle tradowanie się na serwerach casualowych. Dwóch medyków w jednym miejscu to niedobrze. Przecież jestem z tobą. Dobra, ja chyba ucieknę troszeczkę jednak. Już tamtego nie mogę trafić w ogóle. Też nie wiem co za bardzo chodzi. Dobra, tutaj ten potrzebuje pomocy. Ciężko się strasznie w ogóle mm, ogląda, kogo się leczy. Może jest jakiś, żeby to let, lepiej zobaczyć. O, przyjmują A. Dobra, chodźmy tam. Co, nic się nie dzieje, A. Dobra. No i po co ci medy? No ja chyba... Nie wiem, chyba nie mówiłem tego na odcinku, ale... Czy w serio w poradnikach dla jakichś tam pyro mówią im, że mają wzywać cały, cały czas medyka? Co drugi pyro cały... Co drugi pyro wzywa cały czas medyka, nie wiem czemu. I to jest bez sensu, bo oni po drugie, po pierwsze... Po pierwsze, oni strasznie źle grają niektórzy. Ten na przykład źle zagrał w ogóle, nie umie... Myślę, że tak jest początkującym, nawet Pyro, nie wiem, przez, przez jego akcje dzisiejsze. E, nie wiem. Nie ma żadnej komunikacji w drużynie, wszyscy są Rosjanami.
Przynajmniej dla mnie nie ma komunikacji, bo angielski nie istnieje. Wow, to super, że ta broń zadaje takie obrażenia. Na dwa strzały bierze medyka całego. Z tej broni to może równie dobrze strzelać snajper. I by, no, nie wiem, no, na headshota grubego zabijała. Ale tak bez naładowanego headshota. O, ale się daleko przeteleportowałem. B już przejęli, co teraz? Wszystkie siły na A pójdą i przegramy to. Tak nam źle idzie, a to była dopiero ich garstka, co tutaj przychodziła. Jeju no. Gdzie jest ten demo? No idę sobie od ciebie. Nie potrzebujesz medyka, tym bardziej potrzebujesz medyka. Nie wiem, nie wiem, wiem jak go trafiłem <laughs> nawet. Myślałem, że go nie trafię w ogóle. Ale no nie wiem, po tym graniu medykiem już trochę to, to się to robi no, tak nawet bez tego patrzenia trochę. Trafiłem go chyba, albo to ten go uleczył, nie wiem. Hmm. Ojej, jak to jest bez sensu, jak oni się tak poruszają. Mm, taki średni ma, taki średni miał aim. Mogłem go nie brać. Dobry, ba dobry battle engineer to jest dobry battle engineer. One. No i gdzie ty chcesz uciec? Wygram to. No tak, Konga. Skill. Teraz dobrze grają. Hmm, było podejrzane, ale jednak body shotowo. Ojej, on teraz tam będzie kampił i body shotowo, to jest... To jest, to jest coś w przeciwieństwie do skilla. Jak on może mnie one-shotować? Tak ciężko stwierdzić, bo chyba... Bo body shotowanie to nie jest takie za bardzo te hak hakerskie coś. Byśmy się wyrobili, no przyjmijcie ten B, bo muszę już za dwie minuty mniej więcej kończyć odcinek. Pomogę wam chyba. Medyk przejmuje punkt. Jestem pro. Serio przejmie punkt bez nas?
Wow. No cóż, taki e, trochę nieprzygotowany odcinek, ale... Co to jest za ranga? Ale to fajnie wygląda, taki z- złoty pomieszany z tym takim. <laughs> Mało killi ma jak na taką rangę. Jak na taki tier w sumie. Może tak nieprzygotowanie trochę, może trochę lamiłem dzisiaj. Bo jednak nie grałem jeszcze wcześniej, to była pierwsza runda dzisiaj. No, to pożegnam się z wami. Cześć, do widzenia, pa pa.